Cześć. Jestem dzisiaj na zupełnie dla siebie nieznanej wodzie. Piękna woda, może niedużych rozmiarów, bo zaledwie 1 hektar, ale pięknie położona. Dużo zieleni wokół, przeszkadza, tak jak słyszycie, jedynie droga przebiegająca nieopodal, ale jakoś damy radę. Fajnym akcentem jest tutaj stary kościół zabytkowy nad samą wodą. Może tego na filmie nie widać, ale pięknie pochylony. Jest to wynik szkód górniczych. Kiedyś tu była eksploatacja węgla kamiennego pod spodem i całe okoliczne osiedla niestety przestały istnieć, ale dzięki temu mamy takie pokopalniane doły z wodami, na których można łowić fajne ryby, mam nadzieję. Długo myślałem, jaką technikę obrać na dzisiejsze łowienie. Nie znam wody. Na początku skłaniałem się ku temu, żeby zastosować klasyka na jednej wędce, na drugiej metodę, natomiast mówię, ryzykuję, idę na całość, będę łowił na dwie metody. Jedną będę nęcił pod brzegiem, blisko brzegu, drugą wędkę troszeczkę w kierunku przeciwnego brzegu pod zwalone drzewa. Zobaczymy, jak będzie przebiegał dzień. Nie nastawiam się na jakieś super emocje. Lepiej się zawsze mile zaskoczyć niż rozczarować. Także jest takie moje podejście na dzisiejsze łowienie. Pogoda ma być piękna, jest godzina 9, już jest bardzo, bardzo ciepło. Wiem, że to może nie pora na ryby, na rozpoczynanie łowienia, no ale niestety po tygodniu pracy trzeba w końcu odpocząć i pospać chociaż do tej 7. Rybka się spławia, na razie drobna. Trzymajcie kciuki. Aha, jeszcze jedna rzecz. Miks do metody zmontuję dzisiaj na pelecie 3 mm i na zanęcie zmielonych peletów. Zobaczymy, jak się sprawdzi. To pora zaczynać. Moja taktyka jest taka. Na wprost, na rogu dwa zatopione drzewa. Pomiędzy nimi w odległości jakichś 5-6 metrów mam zaklipowaną wędkę lewą. Jeszcze nie rzuciłem, ale już mam to sprawdzone. Druga wędka będzie latać tutaj pod zatopione drzewo. Jak to mówią, nie zasiejesz, nie pozbierasz.
Na razie sytuacja wygląda tak, że w pierwszych rzutach na prawej wędce wyciągnąłem leszczyka, takiego z 30. Na lewej również było branie, obcięcie, czyli branie w kierunku mojego brzegu, ale nic z tego nie wyszło, ryba się nie zacięła. Czekamy. Drugie przerzucenie nie przyniosło brań, teraz przerzuciłem trzeci raz. No zobaczymy, trzeba zbudować łowisko. Po prawej donęcam sobie kukurydzą, tak jak żeście widzieli z procy. Natomiast na lewej wędce nie jestem w stanie zanęcić sobie z procy kukurydzą. Musiałbym porobić jakieś kule z zanęty, ale mi się po prostu nie chce. Zbuduję sobie po prostu łowisko poprzez częste przerzucanie zestawu. Zobaczymy, co będzie dalej. Niewielką drugą rybkę mamy. Zobaczymy, co to jest. Pewnie leszczyk. Drugich podobnych rozmiarów leszczyk ląduje powrotem do wody. Mamy kolejną rybę. Tym razem z prawej strony, ale to znowu jest leszczyk. No nie, jednak. Jednak mamy płocisze. Patrzcie. Normalnie na dumbbellsa 8 mm płotka. Mamy w końcu oczekiwaną większą rybkę chyba. Bo nam szła z hamulca. Będziemy mieli karpika. No i co?
Złowiliśmy pierwszego karpika. Zaraz po tej zerwanej rybce. Taki nieduży. Około 40 cm. I wypuszczamy rybkę. No, na razie zapowiada się dosyć sympatycznie. Praktycznie w każdym rzucie jakieś branie, na początku dwa czy trzy leszczyki, drobne, takie 30 paru centymetrowe, jedna płotka. No i po tym fakcie, po złowieniu płotki, zaraz jak nabijałem podajnik, to na prawej wędce odjazd taki, że zabrało wędkę aż w krzaki tutaj. Niestety nie znam tej wody, okazało się, że tu leży drzewo. Po drodze ryba wpakowała mi się w drzewo, no nic się nie udało zrobić. Musiałem rwać przynętę, mam nadzieję, że ryba się jakoś odhaczyła, spięła. Przy wiązaniu drugiego podajnika na drugiej wędce z dystansu, tam gdzie łowię, pod tymi trzcinami też odjazd, wędka spadła aż z podpórki. No i wyholowałem karpika takiego z 40 cm pełnołuskiego. Zobaczymy, co będzie dalej. Przeniosłem się z tą prawą wędką spod brzegu tutaj. Przeniosłem się w lewą stronę. Mam nadzieję, że będzie tutaj czyściej. Podnęciłem sobie tutaj teraz z procy też z lewej strony i łowię przy brzegu. A czemu przy brzegu? Raz, że jest czerwiec, więc ta ryba jeszcze szuka cieplejszej wody, tej nagrzanej jest początek czerwca. Dwa, mam falę w moją stronę, więc ta cieplejsza woda będzie tutaj schodzić. Mamy jakąś rybę po dosyć długiej, bo chyba godzinnej przerwie. Ale to znowu jest leszczyk. Po rybie spiętej i po karpiu leszczyk. Taki sam jak poprzednicy. Niewielki. Kolejna nieduża rybka.
Kolejny taki leszczyk. Spróbowałem na głębszej wodzie zarzucić. Pierwszy rzut daje rybę, ale to znowu jest chyba mały. Niestety rybka takich samych rozmiarów jak poprzednia. Mamy większą rybkę. No w końcu. Taki karpiczek mały.
Jak dorośnie, to będzie tak śliczny. Jest taki ciemny, malutki karpiczek, ale ciemnutki. Puszczamy kolegę. Piękna ta woda tutaj. Urokliwy stary kościół. Zatoczka pod lasem, niestety też pod drogą. I druga zatoka pod młynem. Jest to zbiornik przepływowy na takim małym cieku, na takim źródełku. Piękna woda. Ja już spakowany. Lecę powoli do domu. Gdzieś z żoną na spacer. Sobota, ładna pogoda. No nie do końca te ryby żerowały dobrze. 3 karpie, ładna ryba stracona w zaczepie. Kilkanaście leszczyków drobnych, jedna płotka. No, mówiłem o 5 rybach i że będę zadowolony, natomiast jakiś tam niedosyt pozostał na pewno. Do następnego razu, może następnym razem będzie lepiej. Hejka.